Z pana nie jest sąsiad, ale uzurpator!
Spektakl Oświadczyny to już czternasta premiera tego teatru. Po Spowiedzi w drewnie przyszła kolej na lekką komedię na podstawie jednoaktówki Antoniego Czechowa.
To jest nasze czternaste przedstawienie tego spektaklu. My kończymy już w tym roku ten, ten objazd, może w tym sezonie, ale od września rozpoczynamy kolejne przedstawienia. No w ostatnich dniach graliśmy w Trzebini, w Chełmku, w Jeleniu, a przed nami jeszcze kilka przedstawień, ale to już będzie jesienią.
W spektaklu wystąpiło trzech aktorów: Krystyna Mazgaj i Zbigniew Klatka z Teatru Tradycja oraz gościnnie chrzanowianin Krzysztof Brandys. Przedstawienie wyreżyserował znany chrzanowskiej publiczności Marcin Kobierski.
Marcin współpracuje z nami już od kilku sezonów i to jest jego trzecia premiera w naszym teatrze. Zrobiliśmy wcześniej dwie komedie, Ożenek według Gogola i taką współczesną komedię, a raczej spektakl kabaretowy pod tytułem Kręcie, kręć wrzeciono, i za to przedstawienie właśnie w reżyserii Marcina Kobierskiego otrzymaliśmy Nagrodę Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. To było dwa lata temu.
Oświadczyny to klasyczna komedia pomyłek. Opowiada ona w zabawny sposób historię starego kawalera chcącego z rozsądku poślubić pannę z zamiedzy. Podczas oświadczyn dochodzi jednak do sprzeczki między nimi, w co włącza się ojciec dziewczyny.
W reżyserii Marcina Kobierskiego w naszym spektaklu to jest poprowadzone bardziej w kierunku farsy, a więc ustawiczna okazja, żeby się śmiać, żeby pojawiały się kolejne gagi, pomyłki. No, w dosyć dużym tempie jest to grane.
Premiera sztuki odbyła się szóstego marca w Okleśnej. Od tego czasu spektakl wystawiono kilkanaście razy, a jego wykonanie doceniono podczas trzecich małopolskich spotkań teatrów amatorskich Posiady Teatralne na Orawie, gdzie zdobyło trzecią nagrodę. W tym roku Teatr Ludowy Tradycja planuje jeszcze jedną premierę. Od października będzie można oglądać ich najnowszy spektakl Tato, tato, sprawa się rypła.